Oto dziś dzień krwi i chwały, oby dniem wskrzeszenia był. W tęczę Franków orzeł biały, patrząc lot swój w niebo wzbił. A nadzieją podniecany woła na nas z górnych stron. Powstań Polsko, skróż kajdany, dziś twój triumf albo zgon. Hej, kto Polak na bagnety, żyj swobodo Polsko, żyj. Takim hasłem cnej podniety, trąbo nasza wrogom grzmi, trąbo nasza wrogom grzmi.
Dzień 11 listopada 1918 roku stał się ważnym świętem narodowym w naszej świadomości, symbolem zwycięstwa i odzyskania własnej tożsamości. Kolejna 98. rocznica odzyskania niepodległości stanowi okazję do tego, by zastanowić się nad znaczeniem patriotyzmu w naszym życiu. Bo to nie tylko pamięć o bohaterach, o ważnych wydarzeniach w historii kraju, narodu. To także szacunek dla ojczyzny i jej współmieszkańców. Praca i poświęcenie dla dobra kraju, troska o najbliższych, wychowywanie w duchu patriotycznym.
Grzmicie bębny, ryczcie działa, dalej dzieci w gęsty szyk. Wiedzie hufce wolność chwała, triumf błyska w ostrzu pik. Leć nasz orle w górnym pędzie, sławie Polsce światu złóż. Kto przeżyje, wolnym będzie, kto umiera, wolnym już. Hej, kto Polak na bagnety, żyj swobodo Polsko, żyj. Takim hasłem cnej podniety, trąbo nasza wrogom grzmi, trąbo nasza wrogom grzmi.